Proste ćwiczenie na zmniejszenie nudności. Cześć, zajmuję się refleksologią terapeutyczną i uczę, jak dzięki prostym i dobrym z natury metodom stać się najszczęśliwszą wersją siebie. W refleksologii, aby pozbyć się nudności, pracujemy między innymi na refleksach przysadki mózgowej. Refleksy znajdziesz na obydwu kciukach, tutaj w tym miejscu, gdzie linie papilarne się ze sobą zbiegają. A teraz przechodzimy do prostego ćwiczenia. Weź do ręki kredkę i rozmasowuj to miejsce okrągłym, pełnym, głębokim ruchem 36 razy. Wykonuj to ćwiczenie na bieżąco, w trakcie potrzeby, bo to działa dosłownie natychmiast. A i koniecznie pochwal się efektami w komentarzu. Obserwuj mnie po więcej, polub ten film i udostępnij go swoim znajomym. Aby trenować razem ze mną, kliknij w link poniżej.